Czy wiedzieliście, że WhatsApp zbiera informacje o waszych zakupach, historię waszych zakupów, nawet w sklepach fizycznych prawdopodobnie? Ma dostęp do informacji o wszystkich płatnościach. Czy wiedzieliście, że Messenger ma dostęp do waszej historii wyszukiwania i przeglądania w telefonie? Również ma dostęp do danych, które ma WhatsApp. Witam Was w kolejnym odcinku Michał Stankiewicz Podcast i dzisiaj porozmawiamy sobie trochę na temat prywatności w komunikatorach, a raczej dotycząca komunikatorów. Nie będę zagłębiał się raczej w szyfrowanie, w to, czy wiadomości nasze są zabezpieczone, a w to, jakie dane o nas zbierają nasze komunikatory. Odcinek ten raczej nie będzie specjalnie długi. Planuję w nim Wam powiedzieć właśnie o prywatności w aplikacjach, którymi się komunikujemy na co dzień, jakie dane są o nas zbierane, z czego jest najbezpieczniej korzystać, jak samemu sprawdzić, jakie dane zbiera o nas każda aplikacja, której producent zadeklarował w sklepie tę informację. Jednocześnie mamy informację, do czego są wykorzystywane te informacje i czy są powiązane z nami. Ale przejdźmy do właśnie WhatsAppa. Co ciekawe, WhatsApp zbiera od nas do samych analiz zakupy, położenie, dane kontaktowe, dane użytkownika, dane użycia, czyli wszelkie dane reklamowe, interakcje z produktami itd. I służą one tylko i wyłącznie do analiz, a nie do funkcjonalności aplikacji. Czyli w teorii aplikacja powinna działać bez wykorzystywania tych danych. No nie do końca, bo w funkcjonalności aplikacji mamy dokładnie te same dane, plus jeszcze informacje finansowe. I dokładnie takie informacje są zadeklarowane przez dewelopera aplikacji WhatsApp, czyli w sumie Metę, czyli właściciela Facebooka i Messengera, w App Store.
Podobna informacja znajduje się również w sklepie Google Play, w którym również możemy znaleźć takie informacje. Messenger również zbiera dane, a Messenger zbiera nawet więcej danych od nas. Messenger ma, tak jak wspomniałem wcześniej, informacje o finansach naszych, ma informacje choćby o historii przeglądania, o historii wyszukiwania, o naszym zdrowiu, o sprawności, o informacjach poufnych nawet do samych analiz, do personalizacji aplikacji jest wykorzystywane dokładne położenie. Mamy informacje kredytowe zbierane przez aplikację do celów jej funkcjonalności. Czy waszym zdaniem są to niezbędne informacje, które są potrzebne, niezbędne właśnie do funkcjonowania aplikacji, którą się tylko komunikujemy? No, moim zdaniem nie. Przypominam, że wszystkie te dane są powiązane z nami, z naszą konkretną osobą, z naszym konkretnym kontem, naszym ID, czyli po prostu z nami. I są aplikacje, które udowadniają, że da się szanować prywatność. Jeśli macie iPhony, to taką aplikacją może być dla Was iMessage, które nie zbiera jakiejś dużej ilości danych. Z danych, które są z nami powiązane, są to dane kontaktowe, czyli adres mailowy i numer telefonu, i historia wyszukiwania, i ID urządzenia. I te dane są z nami powiązane. Ktoś może powiedzieć, że historia wyszukiwania też nie jest nam niezbędna. Ja się tutaj w 100% zgadzam. I dlatego mamy też taki komunikator jak Signal. Signal jest, słyszałem, że wiele osób z Ukrainy korzysta z tego komunikatora. A ja również z niego czasem korzystam. Jednak niezbyt często, ponieważ ma sporą wadę, że mało ludzi z niego korzysta, w związku z czym nie mam z kim pisać na nim, prawda? Ale za to ten komunikator zbiera tylko dane kontaktowe i nie są to dane powiązane, chociaż ciężko mi powiedzieć, jak dane kontaktowe typu numer telefonu nie mogą być z nami powiązane, bo jest to tylko numer telefonu.
Inną aplikacją jest Element. Element już zbiera troszkę więcej danych niż taki Signal. Zbiera on położenie i dane kontaktowe z danych powiązanych, a z niepowiązanych kontakty, dane użytkownika, diagnostyka między innymi. Bo oczywiście nie wymieniam tutaj wszystkich tych danych, o ile nie powiem, że tylko, bo przecież ten odcinek by trwał wieki, a wy byście się zanudzili. Ale właśnie położenie jest oczywiście potrzebne do udostępniania lokalizacji. Element jest jednym z wielu komunikatorów klientów Matrixa. Matrix to jest taki protokół, który umożliwia komunikację z innymi, tak jak WhatsApp Messenger i inne komunikatory, tylko że może mieć kilka różnych aplikacji. Każdy z nas może mieć inną aplikację do obsługi Matrixa. I to jest bardzo fajna rzecz. Ja korzystam właśnie z Elementa do komunikacji przez Matrixa, ze względu na to, że jest wygodny, prosty w obsłudze i nie zbiera za dużo właśnie danych o nas, tak. Oczywiście nie możemy powiedzieć, że wszystkie te dane ze wszystkich tych aplikacji są zdobywane nielegalnie. Możecie powiedzieć, o, ja nie wiedziałem o tym. To właśnie rzecz jest w tym, że na to wszyscy wyrażamy zgodę. Pobierając aplikację, wyrażamy zgodę na przetwarzanie danych. I jak możemy sprawdzić, jakie to dane? Bo to jest wszystko prosto rozpisane. To nie jest tak, że mamy jakąś długą, pokrętną umowę, która jest skomplikowana i lepiej użyć prawnika, a jeszcze po angielsku, broń Boże. Mamy w każdej aplikacji obecnie w Google Play i w App Store jest obowiązek, że aplikacja ma, deweloper ma zadeklarować, jakie dane aplikacja zbiera, co się z nimi dzieje. Zarówno w sklepie Play, Google Play, jak i w App Store robimy to wyszukując naszą aplikację, którą chcemy pobrać, tak jak każdą, którą chcemy sprawdzić, której chcemy sprawdzić bezpieczeństwo, i zjeżdżamy na dół do zakładki na przykład bezpieczeństwo danych, bo tak ona się nazywa w Google Play. Natomiast w App Store, na iPhone'ach. Ona się nazywa po prostu prywatność aplikacji. I mamy rozpisane zazwyczaj szczegółowo, jakie aplikacja zbiera dane. I my na to zgodę wyrażamy. I dla mnie to jest trochę dziwne, że taka aplikacja jak Messenger potrzebuje od nas danych dotyczących naszego zdrowia. No to jest trochę dziwne, przyznajmy. Więc zachęcam Was, że jeśli możecie, zainstalujcie sobie takiego Signala, zarejestrujcie się gdzieś na Matrixie. Chociaż podejrzewam, że to może być ciut skomplikowane z Matrixem, ale taki Signal, prosty komunikator, wygodny. Zachęcam Was do korzystania z niego. I na tym kończymy dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że Wam się spodobał i że w przyszłości porozmawiamy sobie jeszcze na różne ciekawe tematy. Do usłyszenia za tydzień. Hej!